Jeśli chodzi o największych mistrzów w swoim fachu, o legendy, są to ludzie, którzy są objęci tak naprawdę od najmłodszych lat treningiem mentalnym, czy są stricte wkręceni w psychologię sportu. Są to osoby, które charakteryzują się silną, silną pewnością siebie, które nie boją się ryzykować, które potrafią wchodzić w stan flow, dla których istotne znaczenie odgrywa dialog wewnętrzny i umieją nim kierować. Najwięksi mistrzowie to też ludzie, którzy popełniają błędy, ale którzy wiedzą, jak te błędy naprawiać, którzy chcą naprawiać te błędy i dlatego trening mentalny jest tak istotny, bo on pozwala ruszyć, pozwala spojrzeć na nasze błędy, na nasze kłody, które niejednokrotnie pod nogami czujemy, z innej perspektywy, w towarzystwie tak naprawdę innych osób, nie tylko tych stricte naszych, które gdzieś tam na co dzień są wśród nas. Dlatego uważam, że najwięksi mistrzowie to są ludzie, którzy nie boją się popełniać błędów, którzy potrafią je naprawiać i którzy potrafią sterować tak naprawdę swoim życiem, nie tylko tym sportowym, ale tylko też tym prywatnym, którzy wiedzą, że istotną rolę odgrywa też w wynikach sportowych to, jak oni się czują, nie tylko fizycznie, ale też pod względem psychicznym. No, najwięksi mistrzowie, no to nie ukrywajmy też niejednokrotnie, jak tu piłka leży, Michael Jordan i na przykładzie jego osoby właśnie bardzo często porównuje się właśnie istotę treningu mentalnego w sporcie. Z tego, co gdzieś tam mi wiadomo, niejednokrotnie Michael Jordan oglądał najlepszych w swoim fachu, zanim stał się jednym z lepszych, po to właśnie, żeby zauważyć każdy możliwy szczegół, żeby móc z każdej możliwej strony udoskonalić się, bo tu chodzi właśnie o to udoskonalanie się, o wchodzenie wyżej w strukturach. Dlatego niejednokrotnie mówi się o nim jako o takiej legendzie, bo on już od najmłodszych lat starał się zapewnić sobie najlepszą podkładkę do tego, żeby stać się mistrzem. Stąd bardzo często też w treningach mentalnych wplatam sobie z różnych dyscyplin takie filmiki dla moich podopiecznych, żebyśmy mogli się uczyć od najlepszych, żebyśmy mogli dostrzegać, jaki ruch wykonuje dana osoba. Powtarzamy go milion razy, oglądamy go, analizujemy w zwolnionym, w przyspieszonym tempie, tak aby wyuczyć mózg samych najlepszych wartości, żeby wiedział, jak działać, żeby w momencie wielkiej presji, wielkiego stresu wiedział, jak działać automatycznie, żeby nie popełniać błędów.